Nieintuicyjność dualizmu lub dualizmów. Czy dualiści są na wymarciu? Czy to gatunek, który zasługuje na ochronę? Jeśli Państwo zajrzą do współczesnych dyskusji filozoficznych w filozofii umysłu, to zauważycie, że współcześnie dualizm stał się stanowiskiem stosunkowo rzadkim. Być może głośnym, być może bardzo widocznym. Prace Chalmersa czy jego kolegów broniących podobnych stanowisk są bardzo zauważalne, właśnie dlatego, że są rzadkie. A nawet ten dualizm, który jest broniony przez Chalmersa, występuje w wersji naturalistycznej, to znaczy uzgodnionej z wynikami nauki. Chalmers zarzeka się, że on nie broni żadnych teologicznych założeń, nie ma tam, w przeciwieństwie do XVII-wiecznej czy XVIII-wiecznej filozofii, żadnych założeń nadprzyrodzonych. Czyli w paralelizmie Chalmersa mamy do czynienia z pewnymi założeniami, które zdaniem Chalmersa mają służyć do badania świadomości, mianowicie w ten sposób, że można badać neuronalne korelaty świadomości. Korelaty, czyli coś ze sobą koreluje, ale niekoniecznie jest przyczynowo powiązane. Ja mam wrażenie, że ten język, czyli termin korelat, zostaje coraz bardziej wyparty ze współczesnych dyskusji, zostaje zastąpiony terminem mechanizm, natomiast pewny sukces miał Chalmers, promując ten termin i on się rzeczywiście przedostał do literatury naukowej. W tym sensie nie jest to dualizm antynaukowy, dualizm zupełnie odrębny od nauki, czy też mówiąc o rzeczach nadprzyrodzonych. Podobnie naturalistyczny może być epifenomenalizm, który jest pewną ceną, którą dualiści często płacą za to, że jest ich stanowisko zgodne zupełnie z wynikami nauki. O epifenomenalizmie musimy sobie powiedzieć jeszcze odrobinę więcej. Epifenomenalizm. Jeśli Państwo gotują wodę w czajniku, to ona może syczeć, bulgotać, możecie mieć nawet czajnik z gwizdkiem. To już rzadko się już dzisiaj zdarza, bo chyba czajniki elektryczne są coraz bardziej popularne. No ale słychać, jak woda się gotuje. Natomiast można byłoby czajnik zupełnie wygłuszyć, nie słyszeć, jak ona się gotuje. Co więcej, istnieją czajniki bez gwizdka. Gwizdanie gwizdka zupełnie nie jest przyczynowo w żaden sposób odpowiedzialne za gotowanie się wody, tylko towarzyszy wodzie. I w tym sensie to gwizdanie jest zjawiskiem epifenomenalnym. Jest skutkiem gotowania, ale nie jego przyczyną. To nie jest nierealna rzecz. Gwizdanie jest całkowicie fizycznym zjawiskiem, natomiast nie powoduje w żadnej mierze gotowania wody. A jeśli przyjmiemy epifenomenalizm w stosunku do świadomości, jest to stosunkowo popularne stanowisko, to będziemy mówili, że to nie świadomość, nie stany świadome powodują pewne działania, tylko towarzyszą pewnym stanom mózgu. Pojawia się w wyniku działania mózgu. Jest efektem, nie zaś przyczyną. Jest to gorzka pigułka dla wielu osób, które chcą uważać, że świadomość jest jakoś super ważna i ma bardzo wiele do roboty. No, na pewno pozwala ochronić pewnego rodzaju dualistyczne rozwiązania. Niektórzy twierdzą, że ta pigułka jest czymś w sam raz i bardzo chętnie ją łykają. Inni mają opory właśnie dlatego, że wydaje się, że wówczas tak ukochana przez nich świadomość, czy też dusza nie ma nic do roboty, jest tylko rezultatem, jest tylko efektem dodatkowym. Dlaczego mamy więc pewne nieintuicyjne cechy w dualizmie? Dlaczego niektórzy odrzucają dualizm? No już jest dosyć jasne, jak Państwo widzieliście, no, epifenomenalizm wydaje się trochę osobliwy. Ale możemy powiedzieć to odrobinę ogólnie. Możemy powiedzieć coś takiego. Intuicyjnie postrzał w głowę powoduje na przykład utratę mowy. Państwo doskonale na pewno wiedzą, że istnieją afazje, zaburzenia produkcji czy też rozumienia mowy, które można mieć w wyniku uszkodzeń mózgu. To już zauważył, że taka zależność jest Joseph de La Mettrie, bardzo znany francuski materialista, który bronił stanowiska, że człowiek jest maszyną z pewnego rodzaju, a kartezjanizm jest zupełnie błędny. Błędny właśnie dlatego, że nie zauważa, jak zmiany w mózgu powodują zmiany psychiczne. Najprostszym sposobem wykonania takich eksperymentów jest oczywiście wprowadzenie się w pewien odmienny stan świadomości przy użyciu środków typu wino czy alkohol, powiadał de La Mettrie. Wszyscy mają świadomość, że to jest działanie fizyczne, nie niefizyczne, materialne zupełnie. Zaczyna działać inaczej. Nie ma wątpliwości, że to jest przyczynowe. Nie ma zatem mowy o dualistycznych pomysłach na brak powiązania psychiki z ciałem. Drugą trudnością, z którą się musi dualizm zmierzyć, i to jest ta sama trudność, tylko że w innym tak naprawdę wydaniu, jest to, że bardzo trudno zrozumieć, w jaki sposób taki umysł, który jest odseparowany od materii, od tego, co fizyczne, miałby działać w świecie. Państwo już widzieli epifenomenalizm. No jeśli świadomość nic nie robi, to umysł nic nie robi. Jest takim emerytem, który się przygląda, ale już jest bezsilny. Niech się babcia cieszy, niech się świadomość cieszy, ale naprawdę wszystko tak naprawdę za nią robi maszyneria biologiczna. Ale to znaczy, że my nic nie robimy chyba. I to bardzo wygląda na nieintuicyjne. Jeśli to co świadomie jesteśmy w stanie sobie powiedzieć, nie ma żadnego znaczenia dla tego, jak działamy. Tak naprawdę to wszystko jest tylko gwizdek. To są nieintuicyjne aspekty klasycznego dualizmu.
Czym jest monizm? Monizm jest to stanowisko, które podważa dualizm. Pogląd mianowicie, według którego istnieją tylko substancje albo własności jednego rodzaju. Materializm i fizykalizm to są odmiany monizmu. To jest dosyć oczywiste. Materialiści czy fizykaliści będą twierdzili, że istnieją tylko jeden rodzaj substancji fizycznej czy też materialnej. Ale to nie znaczy, że to musi być koniecznie stanowisko materialistyczne czy fizykalistyczne, ponieważ istnieje też stanowisko zwane monizmem neutralnym. Według niego świat nie jest ani jednolicie fizyczny, ani psychiczny, lecz ma naturę neutralną wobec obydwu. Tego bronił Bertrand Russell, filozof analityczny, o którym już wspominałem w trakcie tego wykładu. Bertrand Russell uważał, że natura rzeczywistości nie jest ani psychiczna, ani fizyczna. Ja jestem w stanie coś takiego powiedzieć, ale szczerze mówiąc, nigdy, nigdy nie rozumiałem, co to znaczy. Więc nie jestem w stanie Państwu odpowiedzieć na żadne pytania właściwie, co to jest za rzecz, która ma być taka ani taka, ani śmaka. Ani psychiczna, ani fizyczna. Ale są ludzie, którzy twierdzą, że rozumieją, o co w tym chodzi i że to jest bardzo głębokie stanowisko. Niestety ja jestem tej łaski rozumienia, co Russell miał na myśli, całkowicie pozbawiony. Można też mieć rozwiązanie pośrednie między tym monizmem a dualizmem. Jest to tak zwany dualizm pojęć. Powiadamy wtedy, że mamy różne pojęcia, czy różne rodzaje pojęć, lecz substancja, czy też byty, o których mówimy, są tego samego rodzaju. Powiemy wówczas, że nie można zredukować, czy też sprowadzić pojęć dotyczących umysłu do pojęć oznaczających rzeczy fizyczne. Czyli nasze pojęcia umysłowe z jakiegoś względu nie dają się sprowadzić do pojęć fizyki. To wydaje się dosyć przekonujące, bo rzeczywiście, jeśli ktoś by nas zapytał, co to fizycznie znaczy, że się zastanawiam nad następnym słowem, które mam Państwu powiedzieć, w kategoriach fizyki kwantowej, ja bym był dosyć zaskoczony i nie potrafiłbym dokładnie powiedzieć. Mimo że wydaje mi się, że wiem, co to znaczy zastanawiać się nad następnym słowem. Dualizm pojęciowy jest to stanowisko, które dosyć trudno odróżnić od tak zwanego fizykalizmu antyredukcyjnego, którego bronił Donald Davidson. O tym stanowisku będę jeszcze mówił w trakcie tego wykładu. Mam na myśli wykład z filozofii umysłu 1. Nie dzisiaj, nie w ramach tego wykładu, którego teraz Państwo słuchacie, nie w ramach tego odcinka. Fizykalizm antyredukcyjny, jak sama nazwa wskazuje, jest to odmiana monizmu fizykalistycznego. Jest to tak zwany monizm anomalny, zgodnie z którym nie istnieją takie prawa, o których mówi Chalmers, psychofizyczne, łączące to, co psychiczne z tym, co fizyczne, w sposób systematyczny i mocny i mający jakiś tam bardzo ścisły charakter. Wręcz przeciwnie, takich praw nie ma. Nie da się też naszego słownictwa, którym się posługujemy do opisu psychiki, z zasadniczych powodów zredukować do słownictwa fizycznego, mimo że cała rzeczywistość ma naturę fizyczną. Różnica między dualizmem pojęciowym a tutaj tym fizykalizmem antyredukcyjnym jest dosyć subtelna. Ona tak naprawdę polega na tym, że bardzo mocno podkreśla Davidson to, że na pewno nie ma żadnych rzeczy, nie ma żadnych substancji o charakterze niefizykalnym. Jednak mocno przyciskany przez Jaegwona Kima, jego wieloletniego oponenta, Davidson przyznawał, że rzeczywiście jego stanowisko można uznawać za pewien taki bardziej monistyczny <laughs> odłam dualizmu pojęć. W związku z czym rzeczywiście różnice między tym stanowiskiem a fizykalizmem antyredukcyjnym, między dualizmem pojęciowym a fizykalizmem antyredukcyjnym, no niestety się dosyć mocno zacierają. To jest w istocie najsłabsza odmiana dualizmu. Najsłabsza, bo oparta tylko na tym, że mamy pewnego rodzaju pojęciowe instrumentarium, które ma nie ulec żadnej zasadniczej zmianie w przyszłości. Musimy twierdzić, że nie sposób mieć jednolitej pojęciowości, w której możemy mówić jednocześnie na temat tego, co fizyczne i tego, co umysłowe, czyli będziemy musieli powiedzieć, że gdybyśmy materialistycznie opisywali psychikę i chcieli opisywać ją pod wszelkimi względami, to zawsze pojawi się nam jakaś sprzeczność, bo to jest nie do pomyślenia. To jest bardzo trudne do pokazania. Inaczej, gdybyśmy tego nie mieli, to tak naprawdę ten dualizm jest tylko takim prowizorycznym stanowiskiem, które przyjmujemy ze względu na wygodę. Inaczej to nie jest tak naprawdę prawdziwe stanowisko co do natury rzeczywistości, tylko co do natury naszego aktualnego instrumentarium pojęciowego, ale ona się może zmienić. I wówczas tak naprawdę jest to bardzo, bardzo słabe stanowisko. Jeśli mówimy, że ono jest z zasadniczych powodów, mamy tutaj brak redukcji, to to jest bardzo, bardzo mocne założenie, mimo że to jest najsłabszy dualizm. To mocne założenie jednak trzeba w jakiś sposób obronić. I to jest trudne, co nie znaczy, że dualiści nie starają się tego robić. A co by było, gdybyśmy w ogóle odrzucili mówienie o substancjach? Ja już Państwu wspominałem o procesualizmie. Procesualizm obywa się w ogóle bez substancji. Alfred Whitehead, tak się składa, że współpracownik Bertranda Russella, autor wraz z nim fundamentalnego dla logiki i matematyki dzieła Principia Mathematica, w swoich pracach metafizycznych twierdził, że procesualizm jest jedynym racjonalnym stanowiskiem, jakie można przyjąć współcześnie w obliczu zmian, które zachodzą we współczesnej nauce. Procesualizm jest odmianą monizmu, w którym podkreśla się, że samo pojęcie substancji jako czegoś samodzielnego i trwałego jest zupełnie przestarzałe. Mamy do czynienia raczej ze zmianami niż z brakiem zmian. Nie stałość jest domyślna, tylko raczej zmiana. Zmiana jest tym, co musimy zakładać. Wytłumaczyć należy niezmienność. To odwrotnie niż w metafizyce substancji. I rzeczywiście, jak popatrzymy na fizykę, to trudno się tam doszukiwać bytów takich samoistnych, które są niezmienne. Pola na przykład, o których mówi fizyka, są procesami, które się nie rozkładają bardzo łatwo na jakieś poszczególne byty i relacje między tymi bytami. To jest trudne do analizy w jakikolwiek inny sposób. W związku z tym narzuca się, że być może ontologia, metafizyka bazowa świata jest właśnie procesualistyczna. Tak by powiedział właśnie White. Teraz, proszę Państwa, wyświetlam to zdjęcie już od dawna na moich wykładach. Whatever. Powiedzmy sobie, a nieistotne jest, ile mamy tych substancji, te procesualizmy, dualizmy, monizmy, kogo to obchodzi. Obecnie jest to, zdaje się, trochę politycznie niepoprawne zdjęcie, którego używam, bo ono pochodzi z warszawskiej Parady Równości, ale ono mi bardzo pasuje do mojego wykładu. Otóż whatever mówią pluraliści. Dlaczego mamy nie przyjąć, że istnieje wiele rodzajów substancji czy własności? Właściwie co nam broni? Współczesne nauki szczegółowe badają bardzo określone poziomy organizacji rzeczywistości tak naprawdę. Jakieś oddziaływania w określonych skalach przestrzennych i czasowych, ale nie w innych. Na przykład jeśli mamy do czynienia z astronomią, no to astronomia nie zajmuje się procesami, które zachodzą w organizmach biologicznych. Zajmuje się procesami, które zachodzą na skalę kosmiczną. Jeśli mamy do czynienia z mikrobiologią, ona z kolei nie zajmuje się procesami geologicznymi i tak dalej. To nie są te skale czasowe. Teoria ewolucji operuje z kolei dosyć dużą skalą czasową, a te teorie innego rodzaju innymi. I one po prostu są osobne. Filozofowie uprawiający swoją dziedzinę w kontekście nauki często przyjmują tego rodzaju ontologię. John Dupre jest dosyć znanym przedstawicielem tego rodzaju podejścia. Z moim współpracownikiem i uczonym kolegą, profesorem Robertem Poczobutem, też sugerowaliśmy racjonalność przyjęcia tego rozwiązania pluralistycznego właśnie, nie do końca rozumiejąc w naszym artykule, czym jest umysł, dlaczego mielibyśmy się opowiadać po stronie jakiegoś monistycznego rozwiązania, ale to oczywiście jest w tym sensie pluralizm, że mówimy, że są rozmaitego rodzaju aparaty pojęciowe, w ramach których tych Można mówić o pewnego rodzaju jednostkach, bytach, ontologii tych teorii. I te teorie zwykle mówią o rzeczach stosunkowo innych, nie do końca zawsze sprowadzalnych łatwo do siebie. Często są to rzeczy stosunkowo samodzielne wobec siebie.